Czyli system trakcji, stabilizator pionowy i optyka. <clears throat> A niestety, no, na pociskach premium jest za mało tej penetracji, za mało. Na dziewiątki, dziesiątki 248 jest za mało, nawet na niektóre ósemki będzie za mało, także no, niestety. Penetracja jest tutaj, chociaż żeby to było z 255, 260 na pociskach premium, no to byłoby już całkiem, całkiem chociaż przyzwoicie, a tak niestety jest słabo, słabo z penetracją, w szczególności na pociskach premium jest słabo. Dziewiątki tym razem, a zostanę na razie może na zwykłym magazynku. Na zwykłych pociskach, przepraszam. <clears throat> Dlatego na odpalonych racjach będziemy mieli de facto magazynek przeładowany szybciej. 27. No już strzały poza ponad 500 były, bodajże dwa. Także Rywale miękki cel. Ale raczej pewnie nie wyjedzie. Nie, stabilizacja działa, naprawdę jest spoko. To ten stabilizator robi robotę. O, robi robotę, powiem szczerze, bo... Ładnie, ładnie. Naprawdę ładnie. Jakbyś zechciał. O tak. Dobra. Trzeba cisnąć na drugą stronę w takim razie. No i z tym systemem trakcji tak zostawiam, zdecydowanie. Czyli system trakcji, stabilizator pionowy i optyka. Z wyposażenia. Sprzęt eksploatacyjny, duży zestaw naprawczy. Na razie mała apteczka, ale to pewnie zmienię być może. Zobaczę jak z załogą. Jeśli nie będzie padać, to zostawiam. I racje bojowe. Żywnościowe, przepraszam. Wychodzi. Tu nas jest za mało. No i też obrót kadłuba nam się poprawił, także prędkość cofania również. Aha, okej. Magazyn. Drugi raz ma... A, naprawił się gościu. Naprawił się gościu. Dobrze, dobrze, dobra. Bo mamy twarde pojazdy. No szkoda, że ta penetracja na pociskach premium jest słaba, nie? Serio? Farciarz, naprawdę.
Gwardzista. O tak. Aaaa! Uuu, dobrze. Już mamy nasze najlepsze uszkodzenia, 2550. Dobra, najpierw tu byśmy sobie jechali, myślę. Albo pomożemy Japońcowi, jak się uda. Walczy sam z trzema, niestety. O. Okay. Nie mogę się zapędzać, nie mam wsparcia zbytnio, także... Ups. Skorpionik. Aha, dobra. Tak, tak, tak. Odrobina pomocki by się przydała. Muszę na skorpiona się pilnować. O, lera. Zaraz plecy będę miał. No tak, skorpion, tak jest. No. To mnie w kurde. Dobra, muszę wyjeżdżać, od skorpiona dostanę, trudno. Żeby w ogóle... No, to już wiedziałem, bo i z skorpion, i z boku. Także... Przepraszam, skorpion z boku i z tyłu. Mamy 4183 uszkodzeń, bitwa wygrana na dziewiątkach. Chociaż udało się jeszcze dwie peski wsadzić i zniszczyć E75. No, jedynka może. Może dwójka.
Niestety i na plecach miałem pojazd, i Skorpiona miałem z lewej strony, i po mojej prawej E75, także no musiałem zrobić jakiś ruch. Byłem kompletnie bez wsparcia. Normalka. No teraz nasi wyjadą w kilku na jeden pojazd i będzie po bitwie. Za 200 coś? Z czego ty strzelasz z burzaków? Skorpiona? No i tyle. Ale MVP. MVP 4183 uszkodzeń. Mamy jeden frag, Škoda T56, nowy pojazd. Premium dzisiaj premiera 26 kwietnia. Czołg ciężki 8 poziomu nacji czechosłowackiej, Škoda T56 i szalona ruda. Mamy 302 tysiące zarobku, 4,9, 5000 włączonego, 4100 uszkodzeń, jedynka. Mamy jedyneczkę. Ale bitewka będzie na kanale. 1570 bazowego doświadczenia.